Cześć, troszeczkę mnie tutaj nie było, ale jestem z powrotem. Krótko i zwięźle. Dzisiaj taki temat trochę związany ze Strong Man, trochę nie. Zobaczycie za chwileczkę sami. Tak czy inaczej, ja grzeję właśnie samochód i śmigam w kierunku Poznania. A czeka tam za mną Tomek. No, więcej za chwilę. Hej. Dojechałem w końcu na miejsce i tak sobie myślę, że no muszę jeszcze ponagrywać następnym razem. Na przykład takie smaczki typu jak witam się z Tomkiem, jak wchodzę w to miejsce, no jeszcze to mi w krew nie weszło. A po co tam byłem? Byłem tam, żeby dograć się gościnną tak zwaną szesnastkę, dograć się mojemu koledze Kabanowi. A tam jest takie oko, co mnie widzi, w razie co. Jakbym zasłabł. Tutaj akurat zgrywaliśmy refren.
Sarmacka Studio. Jazda. Czasem spadasz w dół, a raz wznosisz na wyżyny. Takie życia skutki i przyczyny. Twarde serce miej, gdy nie wyjdzie, nie łam się. Tutaj każdy ma swój cel i po swoje dalej brnie. Każdy ma swój cel i po swoje dalej brnie.
Tak już jest. Chcesz być kimś, musisz być sobą. Pójdziesz dobrą drogą, dobrzy ludzie ci pomogą. Tak już jest. Musisz być twardy, skończyły się żarty, gdy z diabłem grasz w karty. Tomek, drugi raz się nie będziemy witać, bo już się przywitaliśmy, jak tutaj przyjeżdżałem. W ogóle powiedz moim, naszym widzom, gdzie my jesteśmy?
Znajdujemy się w Sarmacka Studio na Naramowicach. Tutaj się zaczęła moja przygoda 7 lat temu z rapem i trwa po dziś dzień. Dzisiaj właśnie, Tomek, nagraliśmy numer na moją nadchodzącą płytę Tych kilka słów.
Ja przypomnę tylko, że zapowiadaliśmy już ten numer na początku zeszłego roku, także No to dobra, no to w takim grubym początku, ale w maju rzeczywiście.
W maju.
I co? I się w końcu dało.
Tak jest, w końcu się udało, wiadomo, każdy ma swoje życie, swoje problemy, tego czasu też jest mało, ale finalnie płyta już się kończy, także ja jestem naprawdę zadowolony.
To jak jesteśmy przy płycie, to powiedz, bo wtedy planowałeś, te plany się zmieniły, jeżeli chodzi o No ten termin, kiedy wypuścisz ją?
No niestety, no tak, plany się zmieniły na termin, planowałem płytę wydać przed świętami, no ale no tak jak już wspomniałem, nie? Każdy ma swoje życie i też nie ma czasu, jeśli chodzi o dogrywki, o fity, nie? Tak, no wiadomo, no.
Trochę tych gości będzie, możesz już zdradzić mniej więcej kto jeszcze? No, że ja to już wiemy. <laughs>
Jak najbardziej mogę zdradzić, na pewno z gości, jeśli chodzi o artystów, to będzie ty, DSR Czarna Owca, Wicher, Junior, Małpa z Nagłego Ataku Spawacza. Pojawi się jeszcze, jeśli chodzi o bity, to na bicie będzie RX Produkcja, Cytrobit, Jeleń Beat i myślę chyba, że to wszystko. A i jeszcze Somis Berlin.
To chyba ostatnio taki coś, że tak usłyszałem tutaj za kulisami, projekt twój, tak? Ale też będzie na płycie.
Tak, oczywiście ten projekt będzie na płycie, to będzie taka kolaboracja polsko-niemiecka, ale to będzie smaczek i dlatego jeszcze szczegółów nie zdradzam.
Okej, to niech tak zostanie. No to dobra, to teraz wróćmy w takim razie do planów sportowych, a nie tyle wróćmy, co zacznijmy te plany sportowe rozwijać i tutaj sobie, że tak powiem, otwórz się przed tymi naszymi ludźmi, co ty tam sobie masz zamiar w tym przyszłym roku robić. Jesteś dogadany z STP, czy jeszcze z kimś? Jak to ma wyglądać?
Tak jak rozmawialiśmy w tamtym roku w maju, plan się powiódł, na Mistrzostwach Polski Amatorów STP zdobyłem brąz, także dostałem się do Federacji Strongman Team Poland i na ten sezon oczywiście planuję u nich starty.
Masz już jakiś terminarz?
Oczywiście to nie zależy ode mnie, tylko od prezesa, bo tam jest nas chyba 10 albo 11 zawodników, a jak wiadomo w Strongmanie może startować tylko 6. Będzie chyba 11 albo 12 imprez, w tym Puchar Europy, Mistrzostwa Polski oraz również no, Puchar Polski Strongman, nie?
Muszę zapytać, mam nadzieję, że nie wsadzę w ten sposób kija w mrowisko. Powiedz mi, czy ty możesz startować gdzieś jeszcze poza STP, czy jesteś ograniczony już teraz troszeczkę?
Z prezesem Jarkiem jeszcze nie rozmawiałem na ten temat, ale wydaje mi się, że nie.
Czyli jednak jak już cię gdzieś oglądać, to tylko w TVP Sport i na zawodach Federacji Strongman Team Poland.
Tak, oczywiście.
No dobra, to powiedz w takim razie szybko, jak wyglądają na tą chwilę twoje przygotowania, bo musisz pewnie już być powolutku w gazie, żeby no ten sezon dobrze rozpocząć, to trzeba z przytupem, nie? A żeby z przytupem, no to trzeba mieć z czego rozpoczynać. Jak wyglądają przygotowania na ten okres twoje?
Po sezonie w tamtym roku skupiłem się na skończeniu płyty. Odstąpiłem od treningu na 2 miesiące, no ale już teraz
Regeneracja czy bal?
regeneracja oczywiście. <laughs> Ale teraz się zaczął nowy rok, wróciłem do treningów, także przygotowuję formę. Jak powiedziałem, od maja startuje sezon.
Do tego też dojdzie nie tylko Strongman, ale również Mistrzostwa Polski, jak i Europy w Street Curl, wyciskaniu sztangi na biceps. W tamtym roku we wrześniu udało mi się zdobyć brąz na Mistrzostwach Europy, także jestem zadowolony.
A na jaką wagę, jeżeli chodzi o ten biceps, bo to też już pewnie, jak już mówimy, to powiedzmy, będziesz celował, jeżeli chodzi o ten rekord, bo to jest podniesienie, przy którym muszą być 2 czy 3 punkty, tak, oparcia? 2.
Łopatki i pośladki.
Łopatki i pośladki, czyli 2. No i potem co jest najważniejsze przy takim sędziowaniu? No to decyduje różnica wagi między tobą a tym, co podniosłeś, czy kto podniesie najwięcej, bo też nie wszyscy to wiedzą.
Kto podniesie najwięcej, oczywiście.
Ile podnosisz na tą chwilę?
W marcu, przepraszam, we wrześniu na zawodach podniosłem 72,5 kg, co dało mi właśnie brązowy medal na Mistrzostwach Europy. Pierwsze miejsce, bo ja startuję w kategorii do 125 kg. Pierwsze miejsce podniósł taki Igor z Ukrainy. To on podniósł rekord Europy albo świata. To on 101,5 kg próbował pobić. Także powiem Ci, że
Ale udało mu się, to zaliczył to?
chyba nie, chyba 98,5 zaliczył.
Czyli w twojej kategorii wagowej rekord to jest 100 kg z małym haczykiem.
100 kg, tak, 100 kg z małym haczykiem.
No to te 30 takie grube by się jeszcze przydało dołożyć do tego twojego rekordu, ale i tak na brąz fajny wynik, bo no to już prawie 8 dych, nie?
Tak, ale tym sportem zacząłem się dopiero interesować właśnie w tamtym roku.
To czyli staż masz krótki, rozwijać się jeszcze masz gdzie i kiedy.
Tak jest, dokładnie.
Jak to się niektórzy mówią, na spokojnie, na spokojnie.
Trzeba wszystkiego próbować w życiu.
No dobrze, Tomek, wiesz co, nie będę tutaj dłużej tobie zajmował czasu i naszemu gospodarzowi też. Ja jeszcze raz fajnie bardzo dziękuję, że w Poznaniu mogłem się pojawić. No, wielka frajda dla mnie nagrywać w takim miejscu, gdzie same poznańskie legendy nagrywały i teraz realizuję swoją płytę Tomek. Słuchajcie, no dzisiaj tak króciutko, ten wyjazd taki bardzo, bardzo jest bardziej hip-hopowy niż strongmanowy, bym tak powiedział, ale takie też czasami po prostu mi się zdarzają, dlatego jesteście tego świadkiem.
Miło również Ciebie gościć.
Tomek, my się będziemy w takim razie mijać gdzieś na zawodach? Chyba nie bardzo w takim razie, chociaż może, bo w takim razie ja mam...
Czemu? Na pewno myślę. Jak dostanę gdzieś zaproszenie, to ja jestem otwarty na wszystkie.
Rozmawiaj z Jarkiem, żeby cię puścił, żeby nie było żadnych zgrzytów i wtedy dokładnie.
Tak, ja jestem otwarty na wszystkie oferty.
Tym bardziej, że no musisz też sobie zdawać sprawę, że takie też zamykanie, to już jest moja zupełnie opinia, to tego nie ustalaliśmy wcześniej, takie zamykanie zawodników nie zawsze dla nich dobrze wpływa. Dobrze dla organizatora, ale dla zawodnika nie zawsze, także pilnuj swojego, że tak powiem. Zresztą tobie nie muszę tego gadać. Fajnie, dzięki wielkie.
Dziękuję również.
Miło było tu się widzieć i co? Do zobaczenia w takim razie. Chociaż ja, jeżeli, żeby było jasne, na jedną imprezę mam zamiar się wybrać, jeżeli chodzi o STP. No na razie nie zdradzę na jaką, ale to właśnie też dlatego, że chciałbym zobaczyć, bo wiadomo, że ja też kiedyś z tą federacją byłem bardzo mocno związany, zresztą bardzo miło to wspominam i chciałbym zobaczyć, czy coś tam się rzeczywiście tak bardzo zmieniło dużo, czy niekoniecznie, po prostu ciekawość mnie tam pewnie zaprowadzi. No dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, hej.
Pozdro.
Tak jak powiedziałem na wstępie, dzisiaj trochę krótko i zwięźle, a to też dlatego, że cel był krótki. Pojechać, nagrać, no i oczywiście porozmawiać z młodym, zapowiadającym się dobrze zawodnikiem Strongman. Na koniec jeszcze złożyłem autograf na tak zwanej ścianie płaczu, ale zwróćcie uwagę, że tam powyżej jest taka legendarna ksywa wytagowana, czyli właśnie Rysiu Peja. Pozdrawiam. Co tu dużo gadać, bardzo fajny wyjazd, w fajnym towarzystwie, fajnie spędza się czas. Moi drodzy, bądźcie ze mną w ten sposób, że zrzućcie tam sobie jakiś komentarz na dół, jeżeli możecie. Zasubskrybujcie, jeżeli ktoś z Was tego jeszcze nie robi, a ja już niebawem ruszę troszeczkę bardziej w Polskę, tak jak obiecałem. No a teraz trochę klimatu powrotnej trasy do domu. Dzięki wielkie, że byliście ze mną. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!